Uwaga, uwaga! Kto jeszcze nie stawiał? Przyjmuję ostatnie zakłady!
Który z nich to Aaron Waynes?
A, no ten w pomarańczowych spodenkach.
A ten drugi?
Will Corey. Taki tam chłopak z Dogtown. Stawka to równa setka. Obstawiasz? Ostatnia szansa.
Wiem, jak wyglądają takie ustawki. Kosisz ode mnie stówkę, a zarobię ile? Dychę, dwie?
Dwadzieścia pięć.
W Heywood gramy inaczej. Stawiam na Aarona, ale potrójną stawkę. A jak wygram, zgarniam całość. Stoi?
No, no, ale niech będzie, stoi. Koniec! Proszę państwa, to koniec! Waynes wygrywa przez nokaut!
<laughs> Dobrze się czasem nie podłożyć dla odmiany, co?
Pierdol się, Will.
Solidny sierpowy.
Dzięki.
Jestem V. Fred mnie przysłał.
No, proszę. A jak mówił, że kogoś ma, to nie wierzyłem. Słuchaj, Vi, mam sprawę do załatwienia z niebezpiecznymi ludźmi. Potrzebuję kogoś, kto nie wymięknie i przypilnuje mi pleców. Pomożesz?
Okej, pomogę. Opowiedz o szczegółach.
U kosiarzy jest taki jeden Reaper. Damir. Znam go z czasów, jak jeszcze byłem animalsem. Nasze ekipy trzymały się blisko, robiliśmy interesy. Niedługo mam ważną walkę. Damir jest mi przed nią potrzebny. No, pomożesz mi się do niego dostać.
Z kim będziesz walczył?
Vince Marino. Kojarzysz?
Stalowy Vince. Pewnie, że kojarzę. Były mistrz w ciężkiej. Gangus Heywood, który uczciwą pracą doszedł na szczyt. Dla Valentinos Vince jest legendą. Szkoda, że mało w tej historii prawdy.
Bo?
Bo Vince szedł na górę po trupach. Jego gang zdeptał tych, którzy stanęli mu na drodze.
<laughs> Widzę, że znasz go lepiej ode mnie.
Chcesz, żeby Reaper przed walką podkręcił ci wszczepy?
Skąd ten pomysł?
Znam paru bokserów. Sam też trochę walczyłem. Tyle, że nie na ringu.
Aha, czyli Fred wkręcił cię w swój biznes. Wygrałeś z kimś, kogo mogę znać?
Z Razorem Hughesem.
Nieźle. Ta. Znam Razora. Trenowaliśmy razem. Niewielu miałoby odwagę wejść z nim do ringu.
Jesteś pewien, że tylko ten Damir może ci pomóc? Bo wiesz, znam paru dobrych Reaperów, z którymi łatwiej się umówić.
Myślisz, że na to nie wpadłem? Damir to jedyna opcja. Słuchaj, to chujowa historia, Vi. Opowiem ci resztę na miejscu. To co, jesteśmy umówieni?
Mówisz, że należałeś do Animalsów. Zostawiłeś gang dla boksu?
Na początku dużo mi dali. Zainwestowali w trening i w wszczepy, ale w pewnym momencie miałem już dosyć kompromisów. Wybrałem boks. No i wiesz, kiepsko to przyjęli. No nie mogę powiedzieć, żebyśmy rozstali się w zgodzie, jeśli wiesz, o co mi chodzi.
No dobra, jesteśmy umówieni.
No to zajebiście. Ja tu muszę sobie parę rzeczy rozkminić, poukładać, ale spotkamy się później w Terra Cognita.
Okej, poczekam.
Vi. No, dobrze, że jesteś. Dawaj, idziemy. Ach, Terra Cognita. Robi wrażenie, co?
Powiedzmy, taka Pacyfika na sterydach.
Pacyfika to trup. Dogtown żyje. A Terra Cognita to nasz klejnot w koronie. Kumasz?
Ty chyba naprawdę lubisz to miejsce. Jesteś stąd?
Powiedzmy. Póki ojciec miał tu robotę, szlajałem się całe dni po okolicy, ale potem musieliśmy się wynieść. Wróciłem mniej więcej rok temu. Po odejściu z gangu. To jest ten duży budynek. O tam, przed nami. Damir ma pracownię na tyłach. Zanim wejdziemy, jest jeszcze coś, o czym muszę ci powiedzieć.
Tak myślałem. Czułem, że jest coś jeszcze.
Słuchaj, a, sprawa wygląda tak, że Animalsi ustawiali mi walki. Nasza liderka, Angie, sama decydowała, w której rundzie się położę. Mam w głowie chip, który jej na to pozwala.
Kurwa.
No, bloker błędnika. Tak to się nazywa. Wystarczy nacisnąć i pyk, leżę.
Myślisz, że Angie będzie chciała użyć blokera podczas najbliższej walki?
Ech, nie wiem, ale obstawiam, że tak. To pojedynek o kasę i to naprawdę o sporą. Chciałem być bokserem, V. A oni zrobili ze mnie klauna. Jak się teraz podłożę, nikt mi już nic nie zorganizuje. Ze mną koniec, rozumiesz? To moja ostatnia szansa.
No to nie zmarnujmy jej.
Kosiarze mają tu ochronę i to całkiem solidną. Masz jakiś pomysł, jak wejdziemy do Damira?
Jeszcze nie, ale zaraz coś wymyślę.
Pracownia Damira jest na samej górze.
Aaron.
Damir, Damir, kopę lat. Wiesz, po co tu jestem.
Człowieku, mówiłem, żebyś nie przychodził. Kurwa, przyprowadziłeś ochronę? Kto tu w ogóle jest?
Aaron spodziewał się, że będą kłopoty. Wynajął mnie, żebym je usuwał.
Zrozumcie, jak Angie się dowie, że się spotkaliśmy, skończę w Coronado. Z betonowymi butami i dziurą w ryju.
Daj spokój, Damir. Jesteś najlepszym riperem w tej części Dogtown. Angie nigdy cię nie ruszy. Po prostu... Po prostu pomóż mi z tym pierdolonym chipem.
Kurwa. Eee. Ja pierdolę rany. Dobra. Załatwmy to szybko. Wskakuj na fotel, Aaron.
Vi. Muszę... Muszę mieć pewność, że się obudzę. Zaczekaj przy mnie. Proszę, okej?
Załatwione. Bloker wyłączony. Chłopak niedługo się obudzi.
Wyłączyłeś chip? Miałeś go usunąć.
Tak, ale...
Ale wszczep jest spięty z błędnikiem, więc procedura byłaby inwazyjna. Bezpieczniej założyć blokadę receptorów. Chip nie działa, a Aaron szybciej dojdzie do siebie. Dobra robota.
I chuj. Słuchaj, Angie, wiesz jak jest, no. Weszli tu z bronią. Kurwa, no co ja miałem?
Damir, ty możesz wypierdalać. Pogadamy potem. No i proszę, jest. Mały Aaron. Ciekawe, co mu się śni. Widzę, że ten jeden raz chłopak pomyślał i nie przyszedł sam.
Powiedz, będziemy mieć problem?
Już mamy problem. Ale wiem, jak go szybko rozwiązać.
Zaraz, chwila. Najpierw po prostu porozmawiajmy. Człowieku, zdajesz sobie w ogóle sprawę z tego, kogo chronisz?
Byłego gangusa, który chce naprawić to, co spieprzył.
<laughs> Jeśli chodzi o Aarona, jest na to za późno. Chłopak był naszym cynglem. Ściągał długi, łamał nogi, a kiedy było trzeba, podpalił komuś dom. Taki typ człowieka. Przemoc trzeba kierunkować, pielęgnować. Dlatego zainwestowaliśmy w jego trening i wszczepy. Aaron ma u nas dług. Chcemy tylko, żeby go spłacił. Położy walkę z Vincem i jesteśmy kwita.
Dla niego to walka życia, a wy mu ją chcecie ustawić.
Aaron miał do tej pory dwanaście walk. Ustawiliśmy większość z nich. To nic nowego.
I co? Po prostu wciśniesz przycisk, tak?
Chodzi ci o bloker? Nigdy go nie użyłam. Aaron zawsze kładł się sam. Nie wyszedł na tym źle i ty też źle na tym nie wyjdziesz. No, odpuść. Dopilnujemy, żeby chłopak się podłożył. Po walce odpalimy ci dziesięć procent.
Zrobimy jeszcze inaczej. Aaron pośpi, ile potrzebuje. Chyba że chcecie skończyć jak Sasquatch.
Nie sądziłam, że chłopaka stać na kogoś z tej półki. Pomyliłam się. Zanim Aaron się obudzi, zastanów się, co mu powiesz. Dobrze ci radzę.
Kurwa. Wi, nie polecam tego zabiegu.
Jak się czujesz?
Jak gówno. Ach, ale dobrze mieć to już za sobą.
Jak byłeś na fotelu, przyszli twoi znajomi. Porozmawialiśmy sobie.
O kurwa. I... I co?
I nic. Przekonałem ich, żeby dali ci spokój.
Ja pierdolę, niedobrze. <clears throat> Jak przyszli po mnie tutaj, to przyjdą i po walce. Może nie wystarczy pozbyć się chipa, nie wiem. Myślisz... Kurwa, może powinienem się podłożyć.
Angie opowiedziała mi o twojej przeszłości. Nie wszystko da się załatwić wizytą u Reapera. Tu nie chodzi o boks, ani o twoją karierę. Grasz o coś innego.
Chyba... Tak. Chyba zrozumiałem. Dzięki, Vi.
No, nie powiem, jestem pod wrażeniem. Mało kto umie zamknąć Angie dziób. Ale teraz zjeżdżajcie, kosiarze was wypuszczą.
Wypadł stąd, bo się tobą zajmę.
Do tyłu, to nasze! Отойди, а то порублю тебя на окрошку.